Siemano widzowie, mamy tutaj dzisiaj taki secik, taki to zestawik z Lego Ninjago Dragon Rising, z tego najnowszego. Jest to spinner Kaja, <clears throat> smoczy Kaja, więc tak to się prezentuje i otwieramy. Dobra, otwieramy. Z tej strony. Kurczę, nie mogę otworzyć. Nie mogę otworzyć. Dobra, już jest git. Wszystko zrobione, otwarte. Wyciągamy. Wyciągamy i teraz będziemy budować. O, tu już wszystko mamy. Taki spinner. Do tego oczywiście instrukcja. Paczuszka z klockami i budujemy. Tylko na początku jeszcze trzeba otworzyć oczywiście. Dobra, otwieramy. Wszystkie klocki już wysypane. Otwieramy instrukcję. Jest w ogóle jakaś taka dziwna, potężna. Inaczej jakby niż zawsze. No i zaczynamy budować. Dobra, już zbudowane tutaj. Wkładamy figureczkę. Jeszcze o tutaj smoka trzeba postawić. I